Chodzimy uliczką, która jest złożona z przepięknych palm atlantyckich. Jest to endemiczna palma dla wysp Zielonego Przylądka. Rośnie tylko tutaj na tym terenie i posiada swój własny genotyp, który różni się od palmy daktylowej i od daktylowca kanaryjskiego. Jest to palma, która jest bardziej odporna na niesprzyjające warunki atmosferyczne, takie jak susza, gorące słońce czy silne słone wiatry. Przepiękne, przepiękne palmy. Strasznie dziś wieje na wyspie Sal. Ja chodzę i podziwiam palmę Waszyngtonię, Waszyngtonia nitkowata, Waszyngtonia vinifera. Jest to palma, która pochodzi z południowo-zachodnich rejonów Stanów Zjednoczonych, północno-zachodniego Meksyku. Osiąga wysokość około piętnastu do dwudziestu metrów i szerokość około trzech do sześciu metrów. Jest ona palmą, która rośnie w suchym i tropikalnym klimacie. Ma brązową łodygę, która schowana jest za tymi zaschłymi liśćmi. Takie nieprzycięte liście stanowią dodatkową ochronę przed ciepłem i zimnem, a także stanowią schronienie dla małych zwierząt, które mogą się tam chować przed słońcem.
Waszyngtonia ma bardzo charakterystyczne dłoniaste liście, które wytwarzają takie włókniste nitki. Owoce są takie malutkie, czarne pestkowce. Kwiatostany są dosyć długie, a kwiaty kremowe. Jest to ozdobne drzewo, które jest właśnie dosyć często sadzone w suchym, tropikalnym klimacie. Bardzo ładna palma. Waszyngtonia rośnie tutaj w towarzystwie innych palm. Jest tu rząd palmy Welwitschia, palmy Cape Verde, palmy daktylowej atlantyckiej. Welwitschia jest palmą, która pochodzi z Filipin i zwana jest również palmą bożonarodzeniową ze względu na to, że jej owoce tutaj na razie są zielone, dojrzewają one w okolicach Bożego Narodzenia i przybierają wtedy taki szkarłatno-czerwonawy kolor. Młode osobniki tych palm mają od pięciu do siedmiu pierzastych liści. W miarę wzrostu palma wypuszcza od dziesięciu do dwunastu liści. Jest raczej małą palmą, osiąga wysokość około ośmiu metrów. Często jest sadzona jako roślina ozdobna, także i w donicach, w klimacie zimnym czy takim umiarkowanym, jak panuje na przykład u nas w Polsce, często sadzona w donicach, w hotelach i w cieplejszym klimacie jako roślina ogrodowa. Bardzo fajna palma. Tutaj z tej strony endemit wyspy Zielonego Przylądka, daktylowiec.
A tutaj mamy naszą europejską palmę, karłatkę, karłatka niska. Jest to niska palma, która dorasta do wysokości około trzech metrów i tworzy takie charakterystyczne kępy, co widać tutaj. Ma kilka łodyg, zaraz pokażę. Można ją uprawiać w donicy. Ja mam dwa takie okazy u siebie w domu, rosną na tarasie. Ta palma też może tworzyć tylko jeden pień i wtedy dorośnie do około pięciu metrów wysokości. Daktylowiec atlantycki, piękny, majestatyczny endemit Wysp Zielonego Przylądka, jak już wspominałam. Ma kwiaty męskie i żeńskie, które występują na osobnych osobnikach. Kwiaty żeńskie produkują takie oto owoce pomarańczowo-czerwone. One z biegiem czasu stają się takie czerwonawe z takim lekkim rumieńcem. Można je jeść, ale nie stanowią jakiejś wielkiej rośliny uprawnej, raczej nie uprawia się jej, ale jest to owoc jadalny. A z tyłu tutaj rośnie palma kokosowa. Wspaniała, duża palma, duże, pierzaste liście, wspaniały pień. Co my tu jeszcze mamy? Młode palmy Bismarcka. Palma ta pochodzi z Madagaskaru i ma charakterystyczne duże liście, które mogą być różnego koloru, od takiego szarego, zielonkawego. Zależy to od danego osobnika, od danej odmiany. Tu są młode okazy tych palm, młode daktylowce, palma bożonarodzeniowa. Co my tu jeszcze mamy? Młoda palma kokosowa, rośnie też cykas.
Taki przyjemny, mały ogród botaniczny, gdzie możemy podziwiać subtropikalne rośliny. Banany tutaj, banan zwyczajny. Więcej karłatki niskiej, tutaj karłatka niska. Tutaj przybliżę ładne okazy młodych karłatek, wejticia. I tutaj mamy w górze Waszyngtonię nitkowatą. Widać jej piękne, dłoniaste, duże liście. Spokojnie możemy zaobserwować pień, który jest brązowy i duże, wachlarzowate liście.